Gdzie sprzedać samochód ciężarowy? 1SKUP. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie. Podaj imię, e-mail i numer telefonu. Gdzie sprzedać samochód ciężarowy? 18 czerwca 2014. Samochody ciężarowe to jedne z tych aut, które wydawać by się mogło, nie powinny w ogóle ucierpieć w trakcie jakiejkolwiek kolizji. Są masywne i duże, zbudowane z grubej blachy, a do tego ciężkie. Samą swoją masą są w stanie zepchnąć inne auto z drogi. Jeśli jednak natrafią na pojazd o podobnych gabarytach czy też zjadą z drogi, może dojść do poważnych zniszczeń i uszkodzeń. Nie należy się jednak przejmować. Nasz skup samochodów z chęcią odkupi od Państwa także samochód ciężarowy. Skupujemy bowiem auta każdego typu, bez wyjątków i to w dobrej cenie. Dlatego zapraszamy do kontaktu z nami. Mają Państwo do wyboru trzy możliwości. Kontakt telefoniczny, e-mailowy bądź za pośrednictwem naszej strony www. Przygotowaliśmy specjalne formularze zgłoszeniowe, które wystarczy tylko wypełnić w odpowiednich pustych polach. My oferujemy korzystną współpracę. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółowymi informacjami na temat oferowanych przez nas usług.